Koronka do miłosierdzia Bożego w intencji wynagrodzeniu sercu Pana Jezusa, sercu Matki Bożej, za grzechy nasze, nasze blisko, całego świata, prosząc o miłosierdzie wszystkimi, nawrócenie wszystkich ludzi, uwolnienie wszystkich dusz, cierpiących. Boży pokój na całym świecie, zachowaj zdrowie duszy, ciała, wszystkie dary Ducha Świętego. Poproś nasz prywatnych intencjach. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, który się z niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego łamy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiono owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej, Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się poczuł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony pod Pąckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebiony wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przysiężyli i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przez opieram Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy naszej i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przezwieczną ci ciało i krew, dusze i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy naszej i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla, dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, niej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiarę Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. na Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofierem Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki niej miłosierdzien dla i całego świata Dla jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki niej miłosierdzie dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki niej miłosierdzie dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata Dla jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przez wieczność Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy naszej i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Na Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mniej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad sam świat. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad sam świat. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad sam świat. O krwi Ktoś wytrysnęła z serca Józefu, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi Ktoś wytrysnęła z serca Józefu, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca i usłyszała sobiego na miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. Boże, dziękuję Ci za wszystko. Udział Tego błogosławieństwa i odpustu, i wszyscy błogosławi Bóg Trzech Ojciec, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Boże, bardzo dziękuję za wszystko. Bardzo.